Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z grą Odfrunęło z wiatrem od Lucrum Games, które grę podesłało do filmu, za co bardzo dziękuję. Gra jest przeznaczona od dwóch do czterech graczy od dziesięciu lat wzwyż. Tak gra prezentuje się w pudełku, a teraz pokażę Wam jej komponenty. W pudełku mamy planszę do gry, płócienny woreczek, trzydzieści dwie karty motyli, dwadzieścia cztery karty kadru, dwadzieścia cztery czarne kryształy i dwanaście białych, instrukcje do gry. Ostatnim elementem jest czterdzieści osiem motyli, które dzielą się na trzy kolory. W każdym kolorze mamy szesnaście motyli. To tyle jeśli chodzi o komponenty, a teraz pokażę Wam, jak grę przygotować do rozgrywki. W tym miejscu na planszy umieszczamy karty motyli i odsłaniamy trzy pierwsze karty. Natomiast na tym polu umieszczamy karty kadru i również odsłaniamy trzy pierwsze z nich. Następnie do woreczka wsypujemy wszystkie motyle i losujemy po jednym motylu, który umieszczamy na każdym z kwiatów. Ostatnie co robię, to wrzucam kryształki do woreczka. Ich ilość zależy od ilości graczy. Ja mam w woreczku szesnaście czarnych i osiem białych, dlatego że pokażę Wam rozgrywkę dwuosobową. Następnie losuję trzy kryształy i umieszczam na każdej karcie motyli. I tak wygląda przygotowana do rozgrywki gra. Kryształy umieszczamy tylko na kartach motyli, dlatego że to one na tych kartach dadzą nam punkty. Biały kryształ daje nam dwa punkty, a czarny jeden. Na kartach kadru mamy już punkty tutaj nadrukowane. W grze wcielamy się w fotografów, którzy robią zdjęcia motyli. W swojej turze gracz może zdobyć albo kartę motyli, albo kartę kadru, to on decyduje, którą kartę będzie chciał zdobyć. Może zdobyć tylko jedną kartę w swojej turze. Graczem rozpoczynającym jest gracz, który ostatnio wygrał w przewrotnych motylkach. Ewentualnie możecie w dowolny sposób wybrać pierwszego gracza. Gra się kończy, kiedy wyciągniemy z woreczka ostatni kryształek. Wtedy swoją turę rozgrywa jeszcze jeden gracz, a potem podliczamy punkty. Każda tura gracza składa się z trzech faz. Pierwsza faza nazywa się rozproszeniem. W tej fazie gracz może sobie wybrać dowolne pole na planszy, a następnie bierze z niego wszystkie motyle. Na przykład załóżmy, że wybiorę sobie to pole. I teraz muszę te motyle rozłożyć znowu na planszy. Rozkładamy po jednym motylu. Pierwszy motyl musi wylądować wokół pola, z którego wzięliśmy wszystkie nasze motyle, albo w pionie, albo w poziomie. Nie możemy układać ich na ukos. Ja przy pierwszym ruchu Umieszczę motyla na tym polu. Tym razem kolejnego motyla muszę umieścić na polu, które sąsiaduje z tym polem. Ja zdecyduję się na to pole i umieszczę sobie... A widzicie, pomyliłam się, bo chciałam umieścić tutaj żółtego, tutaj niebieskiego, a tutaj czerwonego. W swoim ostatnim ruchu, jak widzicie, położyłam czerwonego motyla na tym polu i dzięki temu spełniłam warunek tej karty. Biorę ją więc. Bardzo ważne jest to, że kartę zarówno motyli, jak i kadru zdobędziemy, kiedy w ostatnim swoim ruchu spełnimy jej warunek. Jak widzicie, moim ostatnim ruchem było dołożenie czerwonego motyla na to pole i dzięki temu spełniłam ten warunek i udało mi się zdobyć tę kartę. Zdobycie tej karty nazywa się fazą punktowania. Ostatnią fazą jest faza sprzątania. Uzupełniamy w niej karty oraz kryształki. Znowu losuję i umieszczam po jednym kryształku na każdej z kart. Maksymalnie za kartę motyli możemy zdobyć sześć punktów. Następnie tura przechodzi do kolejnego gracza zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Kolejny gracz weźmie z tego pola wszystkie motyle i pierwszego motyla położy na tym polu. To, co jest też istotne, to to, że nie mogę wrócić się na pierwsze pole, kiedy położę motyla już na tym polu. Aby wrócić na to pole, muszę położyć potem motyla na tym polu, potem na tym i gdybym miała cztery motyle, to ostatniego mogłabym wtedy położyć na tym polu. Natomiast nie mogę się cofnąć motylem o jedno pole do tyłu. I teraz tego motyla kładę na tym polu i dzięki temu zrealizowałam tę kartę. Oczywiście ją biorę, to jest moja faza punktowania. Następuje faza sprzątania. Znowu uzupełniam. I tura przechodzi do tego gracza. Ja teraz w swoim ruchu umieszczę motyla na tym polu. Na razie nie punktuję, staram się zdobyć tę kartę, więc teraz następuje faza porządkowania. Nawet jeśli nie wzięliśmy karty z kart motyli. Znowu uzupełniamy kryształki na kartach. Jak widzicie, na tej karcie mamy już maksymalną ilość kryształków, więc je ściągamy, a kartę odrzucamy. Kładziemy nową oraz jeden kryształek. Jeśli skończą nam się karty kadru, to kontynuujemy rozgrywkę bez tych kart. Jeśli skończą nam się karty motyli, to tasujemy stos kart odrzuconych i tworzymy z nich nowy stos dobierania. I tura idzie do tego gracza, który to postanowi zabrać mi tę kartę. Bierze tego motyla, kładzie na tym polu, tego na tym i dzięki temu realizuje tę kartę, ponieważ na każdym z tych pól mamy po dwa motyle.
Znowu uzupełniam. Tę kartę oczywiście ściągam wraz z kryształami. A oczywiście jeszcze muszę tutaj dołożyć kryształka. Tutaj również uzupełniam kartę. I która idzie teraz do tego gracza. I ja tym razem biorę z tego pola, umieszczam jednego motyla na tym polu, kolejnego na tym. Na razie trzynastu motyli nie udało mi się zdobyć, ale do tego dążę. Brakuje mi jedynie jednego motyla. I znowu następuje faza uzupełnienia. Znowu kryształki lądują w woreczku. Kartę wymieniamy. Uzupełniamy na tej karcie i która idzie do tego gracza, który to znowu podwinie mi kartę. Umieszczę jednego motyla na tym polu, a kolejnego na tym i tym sposobem realizuję tę kartę. Znowu uzupełniamy. Oczywiście kryształki lądują w woreczku. I która przechodzi do tego gracza, który poruszy się tym motylem na to pole i zdobywa tę kartę. I która teraz idzie do tego gracza, który to weźmie wszystkie te motyle. Jednego umieści tutaj, drugiego umieści tu, trzeciego tu, czwartego tu i piątego tutaj. I niestety nie przemyślałam tego, bo chciałam bardzo zrealizować tę kartę, ale niestety ostatni mój motyl wylądował na tym polu i niestety przez to nie mogę zdobyć tej karty. Gdybym tego motyla nie miała i zakończyła swój ruch na tym polu, to zrealizowałabym tę kartę. Znowu następuje faza porządkowania. I która idzie do tego gracza, który weźmie tego motyla, da na tym polu i dzięki temu pobiera tę kartę. Uzupełniamy oczywiście. Ta karta zostaje wymieniona. A która idzie do tego gracza i ja wezmę z tego pola, jednego motyla umieszczę tu, a drugiego na tym polu i dzięki temu zdobywam tę kartę. I która idzie do tego gracza. On bierze te wszystkie motyle, jest ich aż sześć, i postara się zdobyć tę kartę. Ale widzę, że chyba mu się to nie uda. Nie, uda mu się, ok. Tylko teraz muszę to dobrze rozplanować. Z tego pola wzięłam, więc pierwszego motyla kładę w tym miejscu, drugiego kładę w tym miejscu, trzeciego w tym, czwartego w tym, piątego w tym. Jak widzicie, mogę robić takie kółko. I ostatniego w tym miejscu. Dzięki temu ten gracz zrealizował tę kartę.
Bierze ją i znowu uzupełnia. Jak widzicie, im więcej motylów na jednym polu, tym łatwiej jest niekiedy realizować albo kartę motyli, albo kartę kadru. I znowu tura idzie do tego gracza. Ten gracz weźmie sobie wszystkie te motyle. Jednego położy w tym miejscu, drugiego w tym, trzeciego w tym i czwartego w tym. Na razie karty żadnej nie otrzymuje. Dąży oczywiście do tego, aby zdobyć tę kartę. Znowu następuje faza uzupełnienia kryształków i tura idzie do tego gracza. Ten gracz weźmie z tego pola wszystkie motyle, jednego położy w tym miejscu, drugiego w tym, a trzeciego w tym. W tym momencie udało mu się zrealizować tę kartę. Oczywiście ją bierze. Znowu uzupełniamy. Te kryształki wrzucamy do woreczka, kartę odrzucamy i losujemy znowu trzy kryształki. I która idzie do tego gracza. Ten gracz weźmie sobie te dwa motyle. Jednego położy na tym polu, a drugiego na tym. I dzięki temu zdobywa tę kartę, ponieważ mamy więcej niż siedemnaście motyli. Uzupełnia. I która idzie do tego gracza. Ten gracz weźmie z tego pola motyle i jednego umieści na tym polu, drugiego na tym, trzeciego na tym, czwartego na tym, a piątego na tym. Niestety nie pobiera karty, bo nie udało mu się zdobyć żadnej z kart, więc teraz uzupełniamy znowu kryształki i która idzie do tego gracza. Ten gracz oczywiście przestawi motyla na tym polu i zdobywa dzięki temu tę kartę. Znowu uzupełniamy. Te dwie karty nam odpadają. I tura idzie do tego gracza. Ten gracz natomiast weźmie sobie z tego pola i jednego umieści motyla w tym miejscu, drugiego w tym, a trzeciego w tym polu i dzięki temu zdobywa tę kartę. Znowu uzupełniamy karty oraz kryształki. Jak widzicie, cały czas w woreczku mam jeszcze trzy kryształy, a tura idzie do tego gracza i ten gracz przesuwa tego motyla na to pole i bierze tę kartę. Znowu uzupełniamy.
I tym razem jest to już ostatnia runda. Jeszcze ten gracz rozgrywa swoją ostatnią turę. Ten gracz weźmie tego motyla na to pole i zdobywa tę kartę. W tym momencie gra się kończy i następuje liczenie punktów. Karty już nam potrzebne nie będą. Przynajmniej nie karty motyli oczywiście. Ten gracz ma punktów dwadzieścia jeden, a ten osiemnaście. Tak się prezentuje pełna rozgrywka gry Odfrunęło z wiatrem. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo polubiłam tę grę. Uważam, że jest to świetna gra logiczna dla całej rodziny, w której trzeba sobie pokombinować, pomyśleć. Ja bardzo lubię zdobywać karty kadru, dlatego że one stanowią dla mnie wyzwanie. Karty motyli są bardzo proste do zdobycia i tutaj wyzwanie oczywiście też jest, ale jest ono dużo prostsze, dlatego ja zdecydowanie bardziej wolę zdobywać karty kadru, nawet jeśli one dają nam mniej punktów, chociaż nie zawsze, bo na przykład tutaj mamy tylko trzy punkty, a przy tej karcie kadru mamy tych punktów cztery, ale oczywiście każdy z graczy gra inaczej i to jest też fajne. Dodatkowym plusem tej gry jest niewątpliwie też warstwa wizualna. Nie tylko pudełko prezentuje się przepięknie, ale i samo wnętrze. Bardzo podobają mi się karty motyli. Są bardzo ładne i bardzo czytelnie przede wszystkim zrobione. Fajnie, że mamy drewniane motylki. Bardzo ładnie się one też prezentują na planszy. Nie mogę też nie wspomnieć o pięknej instrukcji, która jest świetnie napisana, wszystko dokładnie mamy w niej wyjaśnione. A dodatkowo, jak widzicie, pięknie się ona prezentuje. Plusem też tej gry jest jej regrywalność, nie tylko dzięki motylom, których kolory zawsze inaczej będą ułożone na planszy, ale przede wszystkim dzięki kartom oraz tym, że gra się kończy nie wtedy, kiedy skończy nam się stos kart dobierania, ale kiedy wyciągniemy ostatni kryształek z woreczka. To mi się w tej grze bardzo podoba, bo dzięki temu gra jest bardziej regrywalna niż wtedy, kiedy cały ten stos kart by się skończył. Świetna gra, którą Wam naprawdę gorąco polecam. Także to tyle w tym filmie. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, dziękuję również wydawnictwu Lucrum Games za podesłanie tej gry do recenzji. Także to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!